Hej, na jakie kobiety zwróciłbym szczególną uwagę i patrzyłbym na nie trochę z przymrużeniem oka? Na kobiety, które mówią ci po pierwszym <laughs> albo po drugim spotkaniu, że one cię kochają, że jesteś naprawdę, że ona się zakochała, że ona to czuje, że po prostu coś niesamowitego, że ona pierwszy raz takie coś czuje, że jest zakochana i ona od razu cię kocha, wiadomo, po pierwszym albo po drugim spotkaniu. To samo oczywiście, albo bardzo podobny banał już słyszało przed tobą wielu mężczyzn, którzy również coś takiego słyszeli, może po drugim spotkaniu, może po pierwszym, a może po trzecim. Ale <laughs> jest bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta kobieta po prostu ma taki styl bycia, ma taki styl mówienia, że kocha, kocha i jeszcze raz kocha. Też miałem takich kolegów, którzy kochali co drugą kobietę, tak naprawdę nie, a w rzeczywistości chyba nie kochali żadnej albo może jedną gdzieś tam kiedyś. Więc to nie do końca jest fajne i nie do końca jest szczere. No i bardzo bym zwrócił uwagę na coś takiego. Na pewno bym nie wziął tego na poważnie, tylko bym obserwował z przymrużeniem oka na to, co ona mówi <laughs> w dalszych dniach, w dalszych być może miesiącach spotkania. No bo jeżeli ktoś na początku mówi, że cię kocha, a jeszcze tak naprawdę nie miał możliwości chwili przebywania z tobą, tylko po pierwszym dniu już mówi, boż, jak ja cię kocham, to tak szybko jak cię kocha, tak szybko cię przestanie kochać. To jest takie duże prawdopodobieństwo i duża taka moja obserwacja, którą zauważyłem na przestrzeni wielu, wielu lat. Więc taka skromna rada ode mnie, jeśli kobieta mówi, że cię kocha po pierwszym spotkaniu i drugim, uśmiechnij się, powiedz, o jak cudownie, to później popatrzymy na efekty, kochanie, jak mocno mnie kochasz, jaka jesteś fantastyczna, jaka jesteś wspaniałomyślna. Będę cię obserwował, kochanie, jak mocno mnie kochasz. I gwarantuję ci, że na 100 kobiet 90 parę, tak jak szybko cię kocha, tak szybko cię przestanie kochać. Oczywiście są pojedyncze egzemplarze, które być może faktycznie po pierwszym spotkaniu nastąpiła ta cudowna miłość, ta piękna miłość i super. I dlatego można w tym momencie tym osobom pogratulować. Ale z moich obserwacji różnych osób, różnych związków, to w jaki sposób się zachowywali Faceci i kobiety, mówiąc na pierwszych spotkaniach czy na drugich kocham cię, to to słowo kocham bardzo szybko pryskało i te związki szybko się kończyły. Ale to oczywiście znowu moje skromne obserwacje, których nie musisz brać do siebie, ale zawsze warto wysłuchać i poobserwować z własnego punktu widzenia. Gdybyś miał w każdym bądź razie problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. A ja osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina i życzę jak najwięcej cudownych randek, cudownych spotkań i tego, żebyście mieli albo jedną partnerkę, albo wiele partnerek. To będzie zawsze zależało tylko od Was. Hej!